Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam wszystkich w filmie na Puchary Europejskie. Będzie Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji, wtorek, czwartek, standardowo. Będzie krótki film, bo pracujemy bardzo wnikliwie nad filmem weekendowym, by powitać nowe top ligi. Top ligi, które startują od tego weekendu i naprawdę robimy wielkiego molocha, jeśli chodzi o weekendowy film. Będzie bardzo, bardzo długi film. Dużo merytoryki, dużo analizy, zresztą sami zobaczycie, co będzie Was czekało przed weekendem. Ja Was zapraszam do oglądania pucharów, ale najpierw partnerem kanału jest firma L V Bet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to dwa tysiące złotych, jest również weryfikacja w Ekstraklasie, zbijają podatek po y, rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie L V Betu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu sport predictions. Powiemy, co było w ostatnim filmie. Liga Mistrzów nam nie poszła. Jeżeli nam nie poszła w zeszłym tygodniu, to znaczy, że nam pójdzie teraz. Dwie pozycje tylko trafiliśmy z Ligi Mistrzów i poszła fatalnie, bo minus czterysta siedemdziesiąt, nie jesteśmy zadowoleni. Remis Malmö z Paokiem nam wszedł. No i Slavia Praga z Royal Unionem. Jeśli chodzi o Ligę Europy, sześćset osiemdziesiąt na plusie to bardzo dużo zielonego, jak widzicie. Fajne kursy, no to przede wszystkim moim zdaniem trafiony Ajax za trzy zero. Tutaj jesteśmy dumni z Ajaxu, dumni z remisu Bragi za aż cztery pięćdziesiąt. No i Rijeka z Elfsborgiem również na remisie po fajnym kursie. A poza tym, jak widzicie, faworyci nam nie dali ciała. Trochę remisów niepotrafianych tych z góry, ale Liga Europy prawie siedemset do przodu. Z Ligi Konferencji nie jesteśmy dumni, chociaż no sporo tych kursów powchodziło. Fajny remis y, Hajduka Split z Ruzomberokiem nam wszedł. Y, Tutaj też jesteśmy dumni z tego typu. Jeśli chodzi o inne, no to Astana po fajnym kursie dwa siedemdziesiąt y, i sto sześćdziesiąt nam wyszło na minusie, jeśli chodzi o całą Ligę Konferencji. Sporo tych meczy było do typowania, mam nadzieję, że będzie lepiej w tym tygodniu, znaczy w, w ten czwartek. Zobaczymy, a jeżeli chodzi o nasze mm, zmagania z kuponami, no to kupony dwa na trzy trafione, pięćset dwadzieścia na czysto tutaj z samych kuponów, tak więc film jako taki należy do udanych, należy do plusowych, mimo że te puchary wyciągamy z minusa, no to tutaj wartości dodatnie nam wskoczyły. W ogólnym rozrachunku tablice, jak i kupony na plusie, no bo tablice mamy z Ligi Mistrzów minusowo czterysta siedemdziesiąt i minusowo Ligę Konferencji.
sto sześćdziesiąt. sześćset osiemdziesiąt za to zarobiliśmy z Ligi Europy, co nam dało zysk pięćdziesiąt złotych z samych tablic. Jeśli chodzi o kupony, no to pięćset dwadzieścia na plusie, razem zysk z całego filmu pięćset siedemdziesiąt. Mam nadzieję, że wyższy zysk wypracujemy w, ten, w tym filmie. No a sam nie mogę się doczekać na film weekendowy, bo tam naprawdę bardzo mocno wojujemy z tymi typami w tej chwili. Lecimy z Ligą Mistrzów. Ludogorec gra z Karabachem i mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, wywalone mam na to, ale myślę, że wygra. dwa sześćdziesiąt pięć jest kurs na Ludogorec i myślę, że nawet można to ryzykować po prostu na całą jedynkę. Ja myślę, że Ludogorec podejdzie do tego meczu jak walka o życie. Karabach jest w tej chwili do pokonania. Ten pierwszy mecz był bardzo agresywny. No wiadomo, dwie takie drużyny dość mocno agresywne. Tu będzie podobnie, bo to będzie dosłownie walka na noże, można tak powiedzieć, ale myślę, że zakończy się to jedynką. PAOK gra z Malmö i tutaj też na początku byłem, chciałem tutaj wrzucić remis, ale tak patrząc na to, że PAOK będzie grał u siebie i na dane statystyczne, które miałem przed oczami, to myślę, że to Malmo jest do pokonania przez PAOK, nie będzie to wysoki wynik. Też powinno być na zapałki, jakiś, nie wiem, jeden zero, dwa jeden, taki wynik dość bliski, ale powinien przechylić się na, na tutaj na gospodarza. Dalej mamy Ferencvaros z Midtjylland. Ferencvaros, miałem troszeczkę lepsze zdanie o tej drużynie, oglądając jakieś highlightsy z pierwszego meczu, to powiem szczerze, że, że nie jestem usatysfakcjonowany tą drużyną. Myślałem, że na to się buduje, jednak nie się, nic się nie buduje. Duńczycy mają piłkę pod kontrolą i myślę, że w rewanżu może być podobnie, a tutaj nie faworytem jest Midtjylland, tak więc jeżeli Ferencvaros nawet się postara u siebie, to myślę, że max co może ugrać to jakiś remis, ale jak widzicie, typujemy Midtjylland. Mamy Rangersów z Dynamem Kijów. Ja jestem cały czas zdania, że szkocka piłka niestety leci w dół i w tym sezonie również nie będzie jakichś znaczących występów drużyn szkockich. Tak więc tutaj nawet grając u siebie z Dynamem Kijów, myślę, że nie przechylą szali zwycięstwa na swoją stronę. Remis trzy czterdzieści pięć. Steaua gra u siebie ze Spartą. Będzie ciężki mecz dla, dla Sparty, no ale Sparta tutaj jest typowana na zwycięzcę przez nas. Steaua Bukareszt, no kurde, ja tam bym się doszukiwał jakichś innych aspektów, jeżeli chodzi o ten zespół, no bo wiadomo, że tam te problemy całe Cały czas występują, jeśli chodzi o organizację, w sensie o sztaby, o zarząd klubu. I myślę, że w Lidze Mistrzów nie ma miejsca na takie drużyny, które mają jakieśkolwiek problemy i są po prostu, nie wiem, grają w jakichś ligach Europy czy w Lidze Konferencji, a nie w Lidze Mistrzów. Tak więc tutaj Steaua Bukareszt nie widzę w Lidze Mistrzów. Sparta moim zdaniem wzniesie się na wyżynę i tutaj wygra mecz. dwa zero pięć płacą za Spartę. Fenerbahce z Lille, ciekawy mecz, fajne dwie drużyny, drużyny już takie można powiedzieć stopu. E, pff, ciężko mi było określić, czy to Lille e, dostanie bęcki w, w Turcji, ale mm, na pewno będzie agresja w tym meczu, na pewno będą kartki, na pewno będzie dość mocna wojna. E, myślę, że przez Turków, u Turków e, tutaj powinna paść jedynka, jeden osiemdziesiąt pięć, za to płacą, są u siebie. U siebie grają dość dobrze, tak więc to Lille to też nie jest Lille z najlepszych czasów sprzed, nie wiem, dwóch sezonów. Tutaj Turcy powinni wziąć te trzy punkty. Trzy punkty, no to można tak powiedzieć, wygraną, nie trzy punkty. Mamy Twente z Salzburgiem i tu w pierwszym meczu była wpadka niezła, mocna. Myślę, że Salzburg nie da, mimo że nie gra u siebie, ale jest to drużyna, w którą pakuje się dość mocne fundusze i może sobie odpaść, ale nie z Twente. dwa siedemdziesiąt płacą na Salzburg i myślę, że to jest to bardzo fajny typ nawet na to, by podpierać i dokładać na kupony. Dalej mamy Royal Union ze Slavią. Gramy na drużynę belgijską przede wszystkim dlatego, że gra u siebie. Myślę, że to też gradu bramek raczej nie będzie. A Poel gra ze Slovanem, gramy jedynką dwa zero pięć. No i Jagiellonia, kurde, jak ja bym chciał, żeby ta Jagiellonia wygrała ten mecz, no ale patrząc realnie na, na te dwie drużyny, mimo że Bodo Glimt nie jest w jakiejś nadzwyczajnej formie, nie ma tak naprawdę też czym straszyć. Płacą jeden pięćdziesiąt na Bodo. Bodo gra przede wszystkim u siebie. Ja chciałbym, żeby się pomylił w tym typie i chciałbym, żeby tu Jagiellonia poniosła to Bodo, ale myślę, że no jest mała szansa na to. Oczywiście wiara zawsze pozostaje, ale jeśli mam coś wytypować, żeby miało to jakiś poziom wejścia, no to typuję jednak na Bodo. Dalej już nie ma Ligi Mistrzów, jest Liga Europy, tak więc zacznijmy Ligę Europy. Mamy Maccabi Tel Awiw z Panevezysem. No i tu chyba nie ma co. Ja wiem, że Maccabi podejdzie do tego meczu troszeczkę na luzie, że może tu paść jakiś remis, ale no nie sądzę, że Panevėžys nawet jest w stanie ugrać jakiś remis, patrząc na wyczyny tej drużyny. Oni szybko bardzo padają. jeden dwadzieścia pięć płacą na Maccabi. T N S Petrocubem i tutaj gram przeciwko bukmacherom. Bukmacherzy strasznie ten T N S faworyzują. Nie mam pojęcia dlaczego. Ja rozumiem, że walijska drużyna będzie grała u siebie, ale są to amatorzy.
Moim zdaniem są to amatorzy. dwa pięćdziesiąt pięć na ten Petrocub. To też jest klub amatorski, można tak powiedzieć, ale nawet yy, tak patrząc na grę w pierwszym meczu obu tych drużyn, no to widać, że te levele, wiem, że nie było wykończenia ze strony Petrocubu bardzo często, ale ta gra jest bardziej ułożona nawet po stronie drużyny tutaj gości i myślę, że jest potencjał do tego, by tutaj zwycięstwo odniosła drużyna gości. Dalej mamy Boraka Banja Lukę z Klakswikiem. Taki mecz na zero zero, myślę, remisowo trzy trzydzieści. Cercle Brugge gra z Molde, Molde i Molde wygra, według mnie. W tej chwili jest lepszym klubem, dwa sześćdziesiąt pięć płacą na wyjeździe. Fajna też, fajny materiał do podpórek. Rapid gra z Trabzonsporem i to jest ciekawostka, bo Rapid powinniśmy, który gra u siebie, typować na, na jedynce. Chyba tak i te kursy spadają nawet na jedynkę. My jednak wierzymy w ten Trabzonspor za trzy zero, że Trabzonspor doprowadzi do swojej wygranej, nawet do przejścia Rapidu jeden, bo moim zdaniem Rapid nie jest jakąś drużyną wywyższającą się, on się męczył z Wisłą Kraków, no nie oszukujmy się, w tym pierwszym meczu, gdzie było dwa jeden i naprawdę się męczył. Rozumiem, że rewanż już wyglądał zupełnie inaczej, ale no proszę, Trabzonspor nie pozwoli na takie rzeczy, jeżeli się, się błędy będzie popełniało, takie jakie popełnia Rapid, no to Trabzonspor więcej z tych szans po prostu wykorzysta. A jak wykorzysta, no to zamieni je na bramki. Ja myślę, że trzy zero kurs jest bardzo duży tutaj i tutaj może wejść nie po faworycie ten mecz. Mamy Wiktorię Pilzno z Krywbasem i trochę nie ma co się rozwodzić na temat tego meczu na wyjeździe. Wiktoria wygrała, tam było ciężko, tam były nieuznawane gole w ogóle co chwilę jakieś, masakra. No ale tutaj jeden trzydzieści pięć też jest kurs mało satysfakcjonujący, by ryzykować w ogóle to do gry. No tutaj jeżeli typujemy całość, no to typujemy na jedynkę. Ajax gra z Panathinaikosem. Obawiam się, że na, tutaj będzie cięższy mecz u siebie niż na wyjeździe dla Ajaxu. No, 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 tam trafiliśmy wyjazdową wygraną Ajaxu. Mecz wyrównany, tutaj też będzie mecz wyrównany. Ajax jeszcze się nie rozkręcił, czy nie wiem, czy się w ogóle rozkręci z tym, co prezentuje w tej chwili i z tym składem, ale jeden sześćdziesiąt pięć jest to niski kurs na to, żeby to dorzucać do kuponów jakichś takich większych i ryzykować, bo nie wiem, Panathinaikos może wrzucić jakiegoś gola i być dogrywka, ale mimo wszystko, mimo to, że grają u siebie na arenie, to my typujemy jedynkę. Lugano Partizan to jest ciekawy mecz, typujemy mm, remisem, trzy czterdzieści pięć płacą aż za remis. Ja się przechylałem na początku do Partizana, że Partizan wygra ten mecz, tak mniej więcej jeden do zera. Myślałem, że będzie tutaj, będziemy stawiać w dogrywkę i to jest bardzo też prawdopodobna opcja. Jednak patrząc na, na Lugano, na ich defensywę, może to się skończyć remisem.
Chyba że no wpadnie jakaś taka przypadkowa brameczka ze strony Partizanu w jakimś szaleńczym ataku gdzieś pod koniec i, i przechylą sobie szale zwycięstwa, znaczy szale zwycięstwa w regulaminowym czasie oczywiście, na swoją stronę. Elfsborg gra z Elfsborgiem. No zajebiście tutaj, <laughs> co ale zaznaczyłem, z Rijeką bodajże. Z tego co pamiętam, mamy remisowy mecz, trzy dziesięć płacą za ten remis. No fajnie, fajnie jakby Elfsborg grał z Elfsborgiem. R F S gra z Santą Colomą, gramy jedynką, jeden dwadzieścia pięć i Shamrock gra z Celje. Tutaj Celje dwa dwadzieścia pięć płacą na wyjazdowe zwycięstwo drużyny słoweńskiej. No ale nie oszukujmy się, Shamrock czy gra na wyjeździe, czy gra u siebie, to dużej różnicy to nie, nie przynosi. Nie wiem, czy mają zamieszki w tej Irlandii, czy nie mają, ale no Celje fajnie się pokazało w pierwszym meczu, dominowało generalnie przez cały mecz i myślę, że to nie będzie inaczej. Celje, znaczy Shamrock myślę, że i tak musi się otworzyć, żeby cokolwiek próbować wywalczyć. Jak się otworzy Shamrock, no to też rozluźni trochę szyki defensywne i tutaj drużyna wyjazdowa to po prostu wykorzysta, można tak powiedzieć. Mińsk jeden pięćdziesiąt pięć na wyjeździe z Lincolnem. To jest bardzo duży kurs, jeśli chodzi o Dynamo Mińsk. Myślę, że jest to dość dobra pozycja, by zagrać dwójką. Dynamo Mińsk, choć nie, nie, nie musi aż tak bardzo tutaj cisnąć, by, by wygrywać, to myślę, że spokojnie powinno sobie poradzić. No i na zakończenie znowu remis Servette z Bragą. trzy piętnaście płacą za remis tych drużyn. Skoro w Portugalii było ciężko, to myślę, że w Szwajcarii będzie jeszcze ciężej, tak więc powinni się pogodzić remisem. Tak ja to widzę. No i Liga Myszka Miki bardziej obfitująca w polskie drużyny, bo Śląsk gra z Sankt Gallen. I też bym chciał życzeniowo oczywiście, żeby Śląsk przynajmniej wygrał ten mecz, ale myślę, że ze szwajcarską drużyną to nie mamy zbytnio podskoku. dwa trzydzieści płacą, to też jest bardzo duży kurs na Sankt Gallen. No ja rozumiem, że oni grają we Wrocławiu, ale tak czy inaczej poziom tych dwóch drużyn zupełnie odstaje od siebie. Śląsk też nie ma czym straszyć. Ja bardzo bym chciał i również bardzo bym chciał, żebym to, ta, ta opcja mi się tutaj, ta pozycja zaświeciła na czerwono, ale niestety nie będzie tak. Rozsądnie, rozsądek mówi za tym, żeby tutaj postawić dwójeczkę, ale zaczynając od początku mamy Kopenhagę za jeden siedemdziesiąt na wyjeździe z Banikiem, ale no ciężki to jest mecz, by, by, by tutaj osądzać, że, że będzie czysta dwójka. Mornar gra z Paxem i tutaj znowu stawiam na ten Mornar, bo ja uważam, że Pax nie jest drużyną w ogóle na Puchar Europejski i cały czas daje szansę temu Mornarowi, tak jak widzieliście i w poprzednich rundach i teraz w pierwszym meczu.
Tutaj myślę, że u siebie tym bardziej ten Paks powinien w końcu pogonić. trzy piętnaście jest kurs, jest ładny kurs do tego, by móc sobie zaryzykować. Puszkas gra z Araratem i tutaj w pierwszym meczu było widać zupełnie odstające levele tych dwóch drużyn i u siebie tym bardziej Puszkarz powinien sobie dać radę. Mimo że pakowane są w Ararat pieniądze, no ale no, muszą mierzyć siły na zamiary, coś mi się wydaje. Pionik gra z Ordabasami, tam się znowu posypią jakieś czerwone kartki albo jakieś żółte w ilości dość dużej. dwa dwadzieścia gramy na Pionik, Pionik u siebie nie odpuści meczu. Decis gra z H J K Helsinki i gramy dwójką, jak widzicie, na H J K. Bardzo ładny kurs, trochę mnie dziwi ten kurs i nawet nie trochę, tylko bardzo mnie dziwi ten kurs i myślę, że jest to fajny mecz do wzięcia. Djurgården gra z Ilves, gramy jedyneczką na jeden trzydzieści pięć, choć ten Djurgården to jest kurde cień zespołu, który powinien się nazywać Djurgården, a fińska drużyna robiła niespodziankę w poprzedniej rundzie i myślę, że tutaj też może zrobić niespodziankę, oby nie, bo tu wtedy nam jeden trzydzieści pięć kurs zawali. Tak czy inaczej staramy się stanąć po stronie gospodarza w tym meczu. Hapoel Beer Szewa gra z Mladą Bolesław, gramy jedyneczką za dwa pięćdziesiąt, bez większej historii mecz i myślę, że powinno być spokojne zwycięstwo tutaj Hapoelu. Hajduk Split z Rożomberokiem. Ponownie remis, ponownie za cztery trzydzieści, wtedy był chyba cztery pięćdziesiąt, tak więc wyższy kurs. Teraz cztery trzydzieści. Myślę, że w pierwszym meczu było bezbarwnie, to będzie podobnie bezbarwnie, nawet może się skończyć tak jak się skończyło to w pierwszym meczu, czyli zero do zera i być jakaś dogrywka. No bo i jedni, i drudzy moim zdaniem prezentują w tej chwili niezłą padakę. Gent gra z Silkeborgiem, tutaj również remisowo trzy czterdzieści pięć. Drite z Audą też robimy remisowo, ma przewagę Auda z pierwszego meczu. Myślę, że awansuje z tej pary, jak nie wygra w ogóle tego meczu. No tutaj jak widzicie postawiliśmy jednak na mm, trzy siedemdziesiąt pięć remisowo. Legia gra z Brøndby. dwa trzydzieści płacą za Legię. No tutaj Brøndby będzie musiało się prędzej czy później otworzyć. Ja się obawiam, że oni strzelą bramkę Legii. E, tak nawet na, na początku gdzieś meczu. Później Legia będzie się starała, by wyrównać. Prawdopodobnie wyrówna i nawet w końcówce gdzieś może wsadzić jakiegoś gola na dwa do jednego, no bo wtedy już Brøndby szaleńczo będzie atakowało. E, na pewno przychyliłbym się tutaj do overa w tym meczu Legii, żeby, że padną te bramki, no bo Brøndby mimo wszystko będzie drużyną atakującą. No a ta defensywa drużyny Warszawy z Warszawy no nie jest na najwyższych lotów. Na Brøndby nas stać, by przejść i żeby nie stracić tylko tej zaliczki z pierwszego meczu, który ułożył się naprawdę bardzo dobrze dla drużyny polskiej. Mam nadzieję, że u siebie jeszcze będą niesieni przez Mm, przez tutaj klimat Warszawy i, i odniosą zwycięstwo na swoim terenie. Sheriff Tiraspol gra z Olimpią Lublianą i gramy dwójką za dwa siedemdziesiąt pięć, bo Sheriff to już nie jest ten sam Sheriff, co ostatnio, już nie pilnuje tak mocno jak ostatnio. A Olimpia Lubliana jest drużyną taką z tych mocniejszych średniaków i myślę, że powinien sobie, powinna sobie poradzić ze słabym dość Sheriffem Tiraspol, ale na trudnym terenie. Dalej mamy Fehervar z Omonią, jedynką gramy dwa dziewięćdziesiąt, tak więc nie po faworycie. Yy, niski wynik bramkowy, myślę, że jakieś jeden zero Fehervar może wyłudzić tutaj. Guimarães gra z Zurichem, gramy jedynką jeden osiemdziesiąt, Papos z C S K A Sofia remis, wysoki remis po cztery osiemdziesiąt, tutaj też tych bramek raczej nie widzę zbytnio dużo. Zrinjski u siebie powinien pokonać Botew, jest ładny kurs po dwa zero. Ballkani dało ciało w pierwszym meczu i to bardzo dało ciało, powinni sobie jakąś zaliczkę wyłudzić, tutaj będzie ciężej na wyjeździe, ale też jak widzicie bardzo wierzymy w tą drużynę. Dziwna opcja. Astana u siebie wygrywa z rumuńskim zespołem za jeden sześćdziesiąt pięć. Tromsø ogrywa Kilmarnock u siebie, choć mi się e, powinęła noga w tym pierwszym meczu, tam do samego, tam po dziewięćdziesiątej minucie chyba dwie bramki padły, na, na dwa jeden dla, dla Tromsø najpierw, a później na dwa dwa dla Kilmarnock, chyba, nie pamiętam dokładnie, ale prawdopodobnie tak było. Tutaj u siebie Tromsø myślę, że spokojnie powinien ten Kilmarnock ponieść i myślę, że tutaj również over można sobie zatypować. Kluż gra z Petachem Tikwą i gramy jedyneczką. Zira z Osijekiem może wymęczyć zwycięstwo, bo ten Osijek to jest trochę za bardzo przereklamowany, a Zira jest takim stabilnym zespołem, bynajmniej w defensywie, tak więc może się postawić. Będzie coś blisko remisu w tym meczu, ale jak widzicie przechylamy się na stronę gospodarza. Wojwodina gra z Mariborem i gramy dwójką za trzy dziesięć w pierwszym meczu. Też były niezłe fajerwerki, tam też były jakieś odwoływane gole. Do samego końca nie było wiadomo, że Maribor wygrał. On to też w końcówce chyba wcisnął tego decydującego gola w końcu i go uznali. trzy dziesięć płacą za Maribor. Myślę, że również w rewanżu poniesie tutaj zwycięstwo. Wisła gra z Trnawą. Trnawa ma troszeczkę zaliczki. No Wisła będzie się starała gryźć ziemię, może wygryzie ziemię i tutaj stawiamy nie, że patriotycznie dwa sześćdziesiąt pięć na Wisłę. Myślę, że Trnawa nie jest taką drużyną, której aż tak mocno trzeba się bać. Może, nie mówię, że awansuje Wisła Kraków, ale no to zwycięstwo u siebie mogłaby tutaj wydębić. Jest na to szansa. Nie, nie jest wcale na straconej pozycji. Dalej mamy Florę z Wikingurem i tu mecz taki, kurde, tak naprawdę nie wiadomo co w tych meczach grać, takie jak Flora, Wikingur. Raz jest naprawdę bardzo otwarta gra, drugi raz po prostu podają sobie piłkę w środku pola i czekają, aż się skończy mecz. Tak więc Ciężko mi tu jest wytypować, Wikingur jest drużyną lepszą od Flory na wyjeździe. Będzie ciężko, ale jak widzicie, zatypowaliśmy dwójkę na Wikingur jeden siedemdziesiąt pięć i tak widzimy Ligę Konferencji. No i przed nami kupony. Na pierwszym mamy Zrinjskiego z Botewem na overze półtorej, czyli muszą dwie brameczki paść. Myślę, że tutaj Zrinjski się postara. Cercle Brugge z Melde na overze dwa i pół. No to dość prosty typ i serię podpieramy dla bezpieczeństwa. Na drugim kuponie mamy Ajax z Panathinaikosem na overze dwa i pół, chociaż ostatnio Ajax staje się drużyną strasznie, kurde, underową, zarówno w lidze, jak i w pucharach, tak więc dziwna sprawa. No ale myślę, że ta seria musi minąć i to będzie najbardziej odpowiedni moment, bo Panathinaikos mimo wszystko musi się trochę otworzyć. Bodo z Jagiellonią również over tutaj gramy, tutaj też chciałbym dać tą szansę Jagiellonii na strzelenie bramki, więc, więc myślę, że tutaj overek jest jak najbardziej wskazany. Dalej mamy Salzburg z podpórką. Tak jak mówię, ja myślę, że Salzburg wygra ten mecz. To samo w drugim przypadku Ludogorec z podpórką i Ludogorec też myślę, że mimo że jest nie faworytem, to powinien tutaj wygrać. No a na ostatnim kuponie mamy San Gilose z Slavią Praga na overze dwa i pół i obie strzelą w meczu PAOK-u z Malmö. Tam przynajmniej jeden jeden powinno być, no ale tak jak mówię, przychylamy się w stronę drużyny gospodarzy. Mam nadzieję, że wygrają, żeby nam weszło na typowaniu tablicowym. No ale bramki z obu stron również powinni, powinny paść. Tak ja to widzę, jeżeli chodzi o kupony. Zapraszam Was do grupek V I P-owskich, mamy je z różnych dyscyplin. Zaczynamy niedługo grupę tenisową dzienną, na którą oczywiście zapraszam. Ona była w przedsprzedaży, w promocji. Teraz już ceny wróciły do wartości nominalnej. Jeśli macie ochotę dołączyć przed turniejem, no to zapraszam do korespondencji na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Niedługo również futbol amerykański zaczynamy. Lecimy z pucharami europejskimi. Jeżeli chcecie przed pucharami jeszcze dołączyć do piłeczki nożnej, no to również zapraszam. Mamy również standardowe grupy na piłkę nożną, a w weekend poprzedni żeśmy otworzyli grupę diamentową, taki nowy twór z bezpiecznikiem tylko dla wybranych, tak więc tam też fajnie. Mam nadzieję, że nam się to zacznie. Pierwszy weekend już przed nami, no bo topowe ligi startują. Ciekawy jestem, jak ten projekt nowy nam pójdzie. Jeśli macie ochotę dowiedzieć się, jaką mamy ofertę, no to zapraszam drogą mailową. Mamy już zaktualizowany ranking Ligi Typera, który widzicie na ekranie. Jeśli chodzi o to, co typujemy w tym filmie, no to oczywiście mecze polskich drużyn w pucharach europejskich. Mam nadzieję, że nie ostatnie, co po niektórych. No ale no, bądźmy realistami. Tak więc Typujemy sobie nasze polskie drużyny. Każda odpowiedź jest warta pięć punktów do rankingu. Ja Was oczywiście zapraszam wszystkich do zabawy. Pamiętajcie, by w komentarzach zostawiać godzinę Waszego typowania. No i powoli będziemy kończyć nasze, nasze wypociny pucharowe. Mam nadzieję, że, że przynoszą, przyniosą nam zysk, profit. Będziemy niedługo już wrzucać, nie wiem, czy w tym, w tym filmie weekendowym zdążymy na statystyki. Już dostałem statystyki zrobione, teraz my musimy to zweryfikować, to wszystko jest dobrze policzone. Mam nadzieję, że te ostatnie są dobrze policzone, no ale chcę to przejrzeć, żeby była pełna transparentność, tak więc wrzucę to albo film weekendowy, jak zdążę, a jak nie, no to w następny pierwszy z brzegu film, jaki będziemy nagrywać. Nie wiem, czy to będą puchary, czy to będzie już seria dzienna w przyszłym tygodniu, czy po prostu kolejny film weekendowy. Tak czy inaczej te statystyki się już znajdą w tym miejscu właśnie. Co mogę powiedzieć? Nagrywamy ten film weekendowy, wracają top ligi, uruchomiliśmy fajną grupkę e, V I P-owską do współpracy indywidualnej. Myślę, że z dużym potencjałem. Będziemy się starać, by tam wyniki były jak najlepsze, no bo jest tam bezpiecznik, tak więc musimy na to uważać, by tamtą grupkę wyprowadzić na kolor zielony. I powiem szczerze, że sporo, sporo bardzo mamy materiału do przekazania Wam na ten weekend. Są to pierwsze kolejki poszczególnych lig w Europie. Skupimy się oczywiście bardziej na tych podstawowych ligach, mniej na tych niszowych. Nie wiem, czy w ogóle ich nie zdyskwalifikujemy, ale polecimy jeszcze z tablicą w tym tygodniu i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jeśli chodzi o topowe ligi, tak jak mówię, dużo będzie analizy z każdej z lig. Pracujemy teraz, już mamy w połowie materiału zrobionego, później będzie nagrywania w pytę. No i myślę, że wyjdzie dość długi film, tak więc z góry Was na niego zapraszam, na ten film weekendowy. Zarezerwujcie sobie trochę czasu, no będzie dużo, chyba że nie lubicie słuchać mojego gadania i po prostu przewijacie, jak to widzę w statystykach. No ale myślę, że warto posłuchać co po niektórych rzeczy i jeżeli mógłbym mieć jakąś do Was prośbę, no to żebyście obejrzeli cały ten materiał. Chyba że Wam się nie chce, no ale to, no to nie ma wpływu. A propos tego filmu, no to zostawcie łapę w górę, jeżeli możecie, oczywiście dla zasięgu. Dla kanału zostawcie subskrypcję. Ja lecę dalej Wam analizować to, co muszę Wam przekazać. Czeka mnie dość długo, dość długa praca. No i również muszę posiedzieć nad swoimi grupkami V I P-owskimi, które ja przygotowuję, no bo weekend tuż, tuż, a chciałbym, żeby dość mocne wyniki osiągać, szczególnie w tych grupkach, które ja prowadzę, za które ja jestem odpowiedzialny. Dziękuję. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.